Na wprost. Marsz.
Mamy w województwie śląskim trzydzieści dwie jednostki rangi miejskiej, powiatowej, no w tym Komendę Miejską Policji w Chorzowie i muszę powiedzieć, że naprawdę ta jednostka od wielu, wielu lat plasuje się w ścisłej czołówce województwa śląskiego. Tutaj systematycznie spada dynamika przestępczości, czyli mówiąc wprost, liczba przestępstw kryminalnych zwłaszcza z roku na rok jest coraz mniejsza, a efektywność ścigania sprawców tych przestępstw systematycznie rośnie. To naprawdę zasługa ciężkiej, mozolnej pracy chorzowskich policjantów i za to należy im się gorący szacunek i podziękowanie.
Te należne Państwu zaszczyty to rezultat Waszej dobrej i rzetelnej służby oraz pracy. Skoro pan komendant wojewódzki uważa, że jest to dobra jednostka i plasuje się gdzieś na szczytach, jeśli chodzi o pozostałe komendy, no to ja się tylko mogę cieszyć, że moi ludzie robią dobrą robotę, a z pożytkiem dla mnie i dla mieszkańców przede wszystkim.
No bardzo się cieszymy, że wyniki policji są coraz lepsze w, i coraz lepiej są oceniane. Wzrasta poziom bezpieczeństwa w naszym mieście. Mam nadzieję, że przyczyniają się do tego także wsparcie, które chorzowski samorząd udziela chorzowskiej policji. No niewątpliwie takim największym wyzwaniem inwestycyjnym dla chorzowskiej policji, dla miasta było dokończenie takiej kompleksowej modernizacji Komendy Miejskiej Policji w Chorzowie, w Chorzowie Starym przy ulicy Legnickiej. To była bardzo duża inwestycja, także przy wsparciu miasta.
Komenda została, została oddana do użytku osiemnaście lat temu, więc praktycznie osiągnęła okres pełnoletności i najwyższy czas był, aby ten budynek przywrócić do łaski, do dawnej świetności. Myślę, że kosztem tych ponad czterech milionów złotych się to w zupełności udało.